Już po raz 12 serdecznie zapraszam na konkurs poetycki Fundacji Duży Format. Mamy dwie kategorie, przed debiutem i po debiucie. Nagrodą główną jest wydanie książki oraz jej promocja. Nagrody dodatkowe to w tym roku, jak zresztą od 5 lat, czytnik firmy Pocketbook, w tym roku czytnik Era razem z Etui. To są nagrody dla autorów, autorek, którzy zwyciężą w naszym konkursie, ale również narzędzie pracy dla naszych jurorów. A propos jurorów, za każdym razem zmieniamy skład. Czasami ci, którzy byli członkami, stają się przewodniczącymi, czasami odwrotnie. Chodzi o to, żeby było duże zróżnicowanie. W tym roku po raz pierwszy jako przewodniczącą mamy w jury Martę Pilarską z Gdańska. Po pierwsze, miłośniczkę poezji. Od tego trzeba zacząć. Naprawdę oczytaną redaktorkę, orientującą się w tym, co się dzieje we współczesnej poezji. Też osobę, która prowadzi zresztą przebojowo spotkania autorskie i mam nadzieję, że nagrodą dodatkową będzie też prowadzone przez nią spotkanie. To jest nasza przewodnicząca. Mamy członkinię jury Katarzyna Kozak, jedna druga rewersu. Fantastycznego, młodego, przebojowego podcastu okołopoetyckiego. Zresztą polecam serdecznie ten podcast. Ja się jeszcze z Katarzyną nigdy nie widziałem, za to ją słyszałem i bardzo się cieszę, że to ona będzie też oceniała wasze wiersze. Dalej, co z nagrodami? Firma Legimi współpracująca z firmą Pocketbook przeznacza tajne kody dla laureatów i to są dostęp do zasobów firmy Legimi, czyli pełno literatury wszelakiej przez 3 miesiące za darmo, więc to jest bardzo fajna sprawa. Nagroda dodatkowa w tym roku to również publikacja w piśmie. Tak, w tym piśmie. Redaktorzy i redaktorki pisma wybiorą odpowiednie wiersze laureatów naszego konkursu i te wiersze będą publikowane właśnie w piśmie. Nagroda dodatkowa to również prezentacja wierszy laureatów, prezentacja przez aktorki i aktorów Teatru Pijana Sypialnia. Pijana Sypialnia jest naszym partnerem tegorocznym. Mam nadzieję, że nie pierwszy, znaczy pierwszy, ale nie ostatni raz. I ja będę miał przyjemność nagrania tej interpretacji wierszy i stworzymy pewnego rodzaju mały teledysk, a może wcale nie taki mały teledysk poetycki.
Do głównych nagród należą też spotkania autorskie. Naszym partnerem w tym roku jest organizator festiwalu Miłosza w Krakowie i tam będzie specjalne spotkanie laureata, laureatki w jednej i w drugiej kategorii naszego konkursu. Więc to jest duże wyróżnienie. A jesienią, czyli tutaj mamy Kraków, a jesienią się spotykamy w Warszawie pod bardzo dobrym adresem, to jest Foksal 17, to jest księgarnia Państwowego Instytutu Wydawniczego. Tam drugi raz, bo w zeszłym roku już też byliśmy, będziemy mieli pierwszy dzień festiwalu dużego formatu. I tam będzie uroczyste wręczenie części nagród i spotkania autorskie, prezentacja też autorów. Więc co zostaje? Zostaje niedużo czasu, po pierwsze, bo to jest do końca miesiąca, czyli już tylko kilka dni. Musisz mieć zestaw przygotowany, musisz opłacić 60 zł w tym roku, ale opłacasz tak naprawdę również taką przesyłkę. To jest jedna z przesyłek przygotowanych już do wysyłki. Może nie zbyt gruba, ale za to w takiej przesyłce możesz znaleźć między innymi Piasek, Dopóki serce nie pęknie Jarosława Jastrzębskiego, Body Pain Anny Musiał, Hanny Dikty, Jeszcze jestem kobietą i wiele innych książek. Mira Król, Nietakt. To są książki wydane w 2000, mniej więcej 2021, 2023, w tych latach. Także to nie jest na zasadzie, że my się pozbywamy jakichś staroci, które, nie wiem, nie schodzą i chcemy się ich pozbyć. Nie, to są bardzo dobre książki. Zresztą, ponieważ to są książki wydawane przez Fundację Duży Format, więc nie ma innej możliwości. One są bardzo dobre. Mogą wygrać tylko dwie osoby. Ale często jest też tak, że i jurorzy, i organizator też zauważają jakąś poetykę, jakąś propozycję. I bywało też tak, że wydawaliśmy jeszcze książki albo osobom też nominowanym, albo osobom, które nawet nie były nominowane, tylko zauważone przez jednego z jurorów. Zapraszam serdecznie. Daj szansę wydawcy. Wyślij zestaw. www.fundacjadf.pl/2024. Tam dowiesz się wszystkiego. Czekamy na Twój zestaw.